Witam serdecznie przy niedzieli. Podsumowujemy wszystko, co się działo. Na zakończenie parę zdań na temat Adama Balskiego, właśnie takiego odbioru tej walki Balskiego z Babicem. Zacznę od podsumowania siebie od zawsze. Na Balskiego stawiałem na punkty, przegrałem, reszta wyszła dobrze. Janibek kontra Dignum miał wygrać, Janibek wygrał. Stawiałem na punkty, było KO. Herring kontra Ortiz Jr. Stawiałem na punkty zwycięstwo Ortiza Juniora, było zwycięstwo Ortiza Juniora. Buatsi, Richard stawiałem na punkty Buatsi, było na punkty Buatsi. Benavidez Lemieux miało być KO przed szóstą rundą, Benavideza było, a w trzeciej rundzie po absolutnej rzeźni. Tak to wygląda, jeśli chodzi o podsumowanie tego, co było testowane. Zaczynamy od tego pojedynku, o którym mówiłem na początku, Janibek kontra Dignum. Okazało się, że Kazach Style, były mistrz świata z 2013 roku kontra Brytyjczyk Dignum, to był mismatch potworny. Po pierwszym ciosie to było widać i chyba Dignum to zrozumiał od razu, że jest w złym miejscu, w złym czasie, nie ten poziom, a wszystkim nie ta siła ciosu. Nad wstecznym od początku, w końcu w drugiej rundzie knockout, mistrzostwo świata WBA Interim w średniej dla Janibeka. Nie wiem, czy jak twierdzi Top Rank, nowa wielka siła pojawiła się na rynku wagi średniej, dlatego że Dignum wyznacznikiem tej wielkiej siły na 100% nie był. Następny pojedynek na tej gali. Herring kontra Ortiz. Fajnie to wyglądało, bo widać było, że Ortiz pracował dokładnie nad tym, co było decydujące w tym pojedynku. Mówiłem w zapowiedzi, że mimo doświadczenia Herringa jednak stawiam na zwycięstwo punktowe Ortiza, dlatego że jest to człowiek, który się nie podpala, że to nie jest pięściarz, który mimo że ma te latynoskie korzenie, jest bardzo spokojnym, kontrolowanym pięściarzem i te ostatnie 3-4 kontrolowane rundy, kiedy Herring był mocno bity, zadecydowały w końcu, że zwycięży, bo to nie był na początku taki łatwy pojedynek dla Ortiza. Ta jednak umiejętność wybijania z rytmu Herringa, którego styl powoduje, że to, co robisz, wszystko najlepiej nie potrafisz robić. Oczywiście jak walczysz z kimś takim jak Shakur, to zapomnij. W którymś momencie te różnice są zbyt wielkie, żebyś nie wiadomo co robił, to i tak gość będzie robił to, co chce, natomiast nie będę porównywał Ortiza Juniora do Shakura, bo to są lata świetne. Poza tym ta zmiana kategorii wagowej do połowy walki to jeszcze miało jakiś sens dla Herringa. Później już było widać, że jednak nie ma tej szybkości, nie ma tego czasu reakcji i zwycięstwo Ortiza, no, który się pojawił i to jest ważna, ważna sprawa. <clears throat> Mówiąc o Rzeczach, które się pojawiają <clears throat> i znikają. Czas na Floyda Mayweathera Jr. Jeśli kupiliście pay-per-view, to serdeczne wyrazy współczucia, bo ja nie kupiłem, ale później kolega przesłał mi link i opowiadał mi, że który to wykupił ze względów zawodowych. Pierwsza godzina, nie 10 minut, godzina pay-per-view. Coś tam im się zacięło z bezpośrednim przekazem i leciały obrazki reklamowe z Dubaju. Przez godzinę, nie przez 5 minut, nie przez 20, przez godzinę leciały. Kiedy wreszcie się pojawiło na ringu, to pojawił się na ringu Floyd, nie wiem, walka, jakby chciał, to wejście na ring trwałoby dłużej. Nawet nie pokazowy sparring. Tu zwycięzcy nawiasem nie było, bo to jest walka pokazowa. Floyd zrobił tą walkę od razu, bardzo szybko. Widocznie bał się, że jak wyjedzie i wróci po miesiącu, bo taka była wstępna zapowiedź, że jest miesiąc żałoby, to tych pieniędzy nigdy nie zobaczy, więc na siłę zrobiono tą walkę w innym miejscu. Nie miało to żadnego sensu. Na początku się przyglądał, jak wygląda Moore, mimo że był jego sparring partnerem, później zaczął się bawić, dwa razy przegrał, przewrócił się po lewych prostych, tak naprawdę ze zmęczenia Moore, no ale tutaj nie ma zwycięzcy, walka pokazowa w siódmej rundzie, widzicie Floyda, który zabawił się z panią od pokazywania numerków, 45 lat, parę milionów, ale od razu mówię, przez trzy podzielcie to, co będziecie czytali w mediach, które są kontrolowane przez Mayweathera albo właściwie przez jego ludzi, bo tak specjalnie to on mediów nie kontroluje. Żartuję oczywiście w tym momencie, natomiast jego ludzie będą mówili o jakichś potwornych milionach, które za tą walkę zarobił. Podzielcie przez 3 albo przez 5. Od razu mogę tyle powiedzieć. No, bezsensowne. No, co będziemy tutaj wiele na ten temat mówić, bezsensowne. No i walka najważniejsza tego wieczoru, bo o to, kto będzie walczył o cztery pasy Canelo Alvareza, Czerwona flaga Benavidez. Jak ta czerwonej flagi jeszcze ktoś z pięściarzy nie znał, a wątpię, ponieważ wszyscy widzieli, jaki ma talent, to już teraz wie. To była destrukcja, to była rzeźnia, to był pokaz pięściarza, który może bardzo wiele, ale dodaję od razu, nie można z Benavideza po wygraniu z Lemieux robić gościa, który wciąga nosem Canelo. On sam, co prawda, jest przekonany, że z kategorii 168 wszystkich wciągnie nosem, wiecie, czym to się skończy, bitches, czyli dziwki, wiecie, czym to się dla was skończy, przede wszystkim skierowane do Planta. Natomiast Caleb Plant, wydawałoby się, że ta walka powinna być łatwa do zrobienia, jeden i drugi walczy dla Premier Boxing Champions. Natomiast Caleb Plant, który oglądał tą walkę Benavideza, to podejrzewam, że podwyższył o parę milionów swoją gażę za ten pojedynek, bo Bo widział, jak to wszystko wyglądało. Natomiast powtórzę jeszcze raz, no, oczywiście, że jest fenomenalny lewy prosty, liczba zadawanych ciosów w pierwszej rundzie. Mentalność, na czym polega mentalność Benavideza? Mentalność Benavideza polega na tym, że jak cię trafi trzema ciosami, to zwykle bokser po trzech ciosach mówi, to nie mogę się za bardzo rozpędzać, bo za chwilę dostanę jakąś petardkę. On dodaje następnych 10. Tak to wyglądało. Mogło się skończyć w trzeciej albo w czwartej rundzie. W pierwszej rundzie mogło się skończyć, nie skończyło się zwycięstwo Benavideza. Zobaczymy, co dalej. Knyba wygrał z Woodsem, siódme zwycięstwo, tak jak mówię, ja spokojnie podchodzę do kariery Daniela Knyby. 10 razy już słyszałem o 20 różnych pięściarzach, że są następnymi gołotami. Poczekamy na ważniejsze testy, to jest work in progress, jak to się tutaj namawia. No i na zakończenie w tempie ekspresowym Adam Balski kontra Babic. Walka, która była najlepszą walką wieczoru, bez dwóch zdań, jeśli chodzi o emocje, komentarze w prasie angielskiej, komentarze w prasie amerykańskiej. Natomiast nie popadajmy ze skrajności w skrajność. Adam tą walkę przegrał i jak popatrzymy na komentarze prasy amerykańskiej czy angielskiej, każdy zauważa świetną walkę, natomiast więcej się pisze o Babiczu niż o Balskim. O tej całej sytuacji dziewiątej rundy, że wyglądało na to, że w dziesiątej jest żywym trupem, a niewiele brakowałoby Adama w dziesiątej rundzie, w ostatniej znokautował po tym, jak został trafiony równo z gongiem. Tam nic nie powinno być. To było równo z gongiem, natomiast fajnie, że możemy o czymś takim mówić. Fajnie, że Polak jest może na pierwszych stronach gazet za dużo powiedziane, natomiast jakieś propozycje będą. Natomiast ważna rzecz, bo też takie komentarze czytałem, że się jakieś niesamowite propozycje w jego stronę będą kierowane. Nie sądzę, żeby to były niesamowite propozycje, bo przegrał. Oczywiście w boksie jest tak, że jak pokażesz się z dobrej strony, to będziemy na ciebie stawiać, ale żeby obrzucać ciebie pieniędzmi, przegrałeś. Jakby wygrał, zupełnie inna rozmowa. Na razie Babic czeka na to, że na zwycięzcę walki Różański kontra Rivas, a później o to, kto tą walkę pokaże, jeśli Babic, jeśli się zdecydują organizatorzy rozmawiać z Babicem. Wszystko na to wskazuje, WBC wie, gdzie są pieniądze. Pieniądze są po stronie DAZN i Matchroom Boxing. Powiem tyle, że Różański kontra Rivas nawet nie ma stacji telewizyjnej, która ma to pokazać. Tutaj z pokazywaniem tej stacji nie byłoby żadnych problemów. Słuchajcie, w tempie 22 klocki w zęby, żegnam Was. Następne, jeśli będą w ciągu następnych kilku tygodni, komentarze będą raczej krótkie. Na pewno nie stąd, będą z trasy. Jak coś się będzie ważnego działo, to obiecuję, że na pewno coś wrzucę. Pozdrawiam Was serdecznie. Mieliśmy emocje i to jest chyba najważniejsze, bo ostatnio emocji w wykonaniu polskich pięściarzy w walkach zagranicznych nie było zupełnie. Tutaj na pewno nie mogliśmy na to narzekać. Trzymaneczko, pozdrawiam serdecznie. Ekstra fota Adama Balskiego na Instagramie. Ktoś mi z ekipy przesłał Tak wygląda wojownik po 10 rundach. Tak powinien wyglądać wojownik po 10 rundach. Trzymaneczko. Na razie.